Był bohaterem ekranu i ulubieńcem milionów Polaków, lecz pewnego dnia jego życie rozsypało się w proch. Gdy wrócił do domu, nie zastał już ani żony, ani córki, tylko ciszę i kartkę z pożegnaniem. W tamtym czasie dla Wiesława Gołasa świat rozpadł się na kawałki. Wszystko, co budował, każda nadzieja i marzenie runęły nagle, pozostawiając po sobie pustkę trudną do wypełnienia. Choć na scenie teatralnej i ekranie błyszczał jako jedna z największych gwiazd polskiego kina, prywatnie niósł w sobie bolesną ranę, której nie wyleczyły ani sukcesy zawodowe, ani upływające lata. Był nie tylko znakomitym aktorem, lecz także człowiekiem, który w każdą relację wkładał całe serce. Postać sympatycznego czereśniaka w serialu Czterej Pancerni i Pies przyniosła mu ogólnopolską sławę, a późniejsza rola kierowcy w serialu Droga tylko utrwaliła jego pozycję w świadomości widzów jako ulubieńca publiczności. Jednak za kulisami tej popularności kryła się historia osobista, pełna głębokich wzruszeń, niespełnionych oczekiwań i dramatów, o których mało kto wiedział. Przez niemal pięć dekad Wiesław Gołas tworzył z Marią Krawczyk-Gołas zgrane i silne małżeństwo. Ich związek uchodził za przykład harmonii, oddania i wzajemnej troski. Mimo trudów codzienności, jakie niesie życie w cieniu scenicznego blasku, potrafili się wspierać, znajdować dla siebie czas i śmiać się z rzeczy błahych. Rozdzieliła ich dopiero śmierć aktora, która zakończyła wspólną drogę, ale nie zatrzymała wspomnień ani tego, co przez lata razem zbudowali. Niewielu jednak wie, że zanim w jego życiu pojawiła się Maria, serce Gołasa należało do innej kobiety, Elżbiety Szczepańskiej. To ona była jego pierwszą wielką miłością, a ich wspólna historia na zawsze odcisnęła ślad na jego duszy. Wiesław Gołas przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, w burzliwym okresie, który nie wróżył łatwego dzieciństwa. Kiedy miał zaledwie dziewięć lat, jego ojciec, Teofil Gołas, wyruszył na front, zabierając ze sobą nie tylko mundur, lecz także marzenia o wolnej ojczyźnie. Zanim zniknął za horyzontem wojennych zdarzeń, przekazał synowi prostą, ale doniosłą misję, by chronił matkę i młodszą siostrę Basię, jeśli jego samego zabraknie. Wręczył mu wtedy szablę, która stała się nie tylko symbolem odwagi, lecz także ciężarem odpowiedzialności, jaki spadł na barki młodego chłopca. Teofil zaginął bez śladu, a jego los pozostał do końca nieznany, co tylko pogłębiło tęsknotę i wewnętrzny bunt jego syna. W dorastającym chłopcu narastała potrzeba działania. W wieku zaledwie kilkunastu lat wstąpił do Szarych Szeregów i przyjął pseudonim Wilk. Był odważny, zdeterminowany, a jednocześnie pełen gniewu, który kierował przeciwko okupantowi.
W konspiracji działał z zapałem i poświęceniem, roznosił ulotki, przemycał informacje, a nawet zdobywał broń z niemieckich magazynów. Jedna z takich akcji zakończyła się dla niego tragicznie. Wpadł, został aresztowany, poddany brutalnym przesłuchaniom. Bito go, zastraszano, ale milczał uparcie, nie zdradzając nikogo. Z tamtych dni wyniósł nie tylko fizyczne blizny, lecz także niezłomną determinację, która towarzyszyła mu przez całe życie. Po wojnie Gołas zdał maturę w liceum w Kielcach, a później rozpoczął studia w prestiżowej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie. Już na uczelni wyróżniał się talentem, poczuciem humoru i charyzmą. Dyplom aktorski odebrał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, a jego kariera rozpoczęła się z impetem. Jedną z pierwszych znaczących ról był Papkin z komedii Aleksandra Fredry, postać, z którą utożsamiano go przez długie lata. Gołas był obecny zarówno na deskach teatralnych, jak i w filmach, które zapisały się w historii polskiej kinematografii. Widzowie pamiętali go z takich produkcji jak Żona dla Australijczyka, Dzięcioł, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz czy Hydrozagadka. Właśnie wtedy, gdy jego aktorska kariera zaczynała nabierać rozpędu, poznał Elżbietę Szczepańską. Spotkali się przypadkiem w Zakopanem, gdzie oboje spędzali wakacje. Letni klimat górskiego kurortu, dźwięki muzyki i gwar rozbawionych turystów stworzyły tło dla ich pierwszego spotkania. W jednym z popularnych lokali, murowanej piwnicy przy Krupówkach, ich spojrzenia spotkały się po raz pierwszy. Elżbieta przyszła w towarzystwie innego mężczyzny, ale to właśnie Gołas przyciągnął jej uwagę. Pewny siebie, uśmiechnięty, odważnie wkroczył na parkiet i zaprosił ją do tańca, wyrywając ją z objęć tamtego chłopaka. Tańczyli rock and rolla, a każdy ich ruch zdawał się mówić więcej niż słowa. Ubrany niekonwencjonalnie, w żółte półbuty i zwyczajne spodnie z mankietami schowanymi w grubych, wełnianych skarpetach, Gołas od razu zrobił na niej wrażenie. Sama Elżbieta po latach wspominała ten moment jako olśniewający, pełen emocji i zaskoczenia. Ich znajomość szybko nabrała tempa. Elżbieta, zauroczona jego energią i poczuciem humoru, dała mu numer telefonu. Wiesław zadzwonił, a kolejne spotkania tylko umacniały ich więź. Zaprosił ją do teatru dramatycznego na spektakl oparty na dzielnym wojaku Szwejku, w którym sam grał. Później przedstawił ją swoim znajomym, a wszystko zdawało się zmierzać ku szczęśliwemu zakończeniu. Elżbieta Szczepańska, młoda i zdolna kobieta, miała siedem lat mniej niż on. Studiowała muzykologię na Uniwersytecie Warszawskim, wcześniej kończąc szkołę muzyczną. Była wrażliwa, inteligentna i pełna pasji, idealnie do niego pasowała. Gołas od początku wiedział, że chce ją poślubić, jednak wewnętrzny niepokój długo powstrzymywał go przed oświadczynami. Bał się odrzucenia, lękał się zranienia. Gdy wreszcie zdobył się na odwagę i poprosił ją o rękę, Elżbieta zgodziła się bez wahania.
Ich ślub odbył się w zabytkowym kościele na Chełmskiej w warszawskim Mokotowie. Był to dzień pełen wzruszeń i nadziei na wspólną przyszłość. Matka Wiesława z miejsca zaakceptowała synową, dostrzegając w niej ciepło i dobroć. Nie wszyscy jednak podzielali ten entuzjazm. Ojciec Elżbiety, człowiek konserwatywny i ostrożny, zareagował gwałtownie na wieść o tym, że jego córka zamierza poślubić aktora. Słowo artysta budziło w nim niepokój, kojarzyło się z niepewnością, brakiem stabilności i życiem pełnym pokus. Złapał się za głowę, nie kryjąc swojego sprzeciwu. Także profesor Gołasa, Aleksander Bardini, próbował odwieść swojego podopiecznego od decyzji o małżeństwie, nieustannie powtarzając mu, że jeszcze nie jest za późno, by się wycofać. Po zawarciu małżeństwa Elżbieta i Wiesław postanowili rozpocząć wspólne życie w niewielkim, lecz przytulnym mieszkaniu przy ulicy Grottgera, w jednej z cichszych, zielonych dzielnic Warszawy, gdzie codzienność miała smak świeżo parzonej kawy i rozmów o sztuce. Tam budowali swoje pierwsze rytuały, poranne spojrzenia przy oknie wychodzącym na podwórze pełne bzu i lip, wspólne posiłki przy prostym stole z jasnego drewna i wieczory, gdy Elżbieta przeglądała partytury, a Wiesław wertował scenariusze. Gdy życie nabrało tempa, przenieśli się na Pragę, dzielnicę bardziej surową, ale tętniącą kulturą, gdzie aktorskie i dziennikarskie środowiska często przecinały się w kawiarniach i domach przyjaciół. Po pewnym czasie, gdy sytuacja finansowa pozwoliła, małżeństwo kupiło przestronne i eleganckie mieszkanie w spokojniejszej części miasta, z balkonem pełnym pelargonii i widokiem na drzewa, gdzie wreszcie mogli poczuć się jak u siebie. W tym czasie na świat przyszła ich córka Agnieszka, która stała się oczkiem w głowie nie tylko matki, lecz przede wszystkim ojca, dla którego była źródłem nieustającej radości i dumy. Wiesław, choć zajęty pracą w teatrze i na planach filmowych, zawsze znajdował czas, by czytać jej bajki, zabierać na spacery po Łazienkach i uczyć rozpoznawania dźwięków instrumentów, które z pasją opisywała jej matka. Elżbieta rozwijała swoją karierę w mediach i instytucjach związanych z kulturą. Zaczynała w Polskim Radiu, gdzie jej głos i wrażliwość muzyczna szybko zostały docenione. Później przeniosła się do Państwowego Wydawnictwa Naukowego, a następnie do prestiżowego Instytutu Sztuki Polskiej Akademii Nauk. Tam pełniła funkcję sekretarza redakcji kwartalnika Muzyka, który był jednym z najważniejszych periodyków poświęconych teorii i historii muzyki w Polsce. Elżbieta pisała także felietony i recenzje, czasami pod pseudonimem Jan Żak, który pozwalał jej swobodniej wyrażać swoje opinie w środowisku zdominowanym przez mężczyzn.
Była szanowaną muzykolożką, znaną z precyzyjnych analiz, eleganckiego stylu pisania i wyważonych sądów. Ich życie w tamtym czasie przypominało artystyczny sen. Jako para należeli do warszawskiej elity twórczej, ich nazwiska pojawiały się wśród gości najbardziej prestiżowych spotkań organizowanych w klubie S P A T I F, który był nie tylko miejscem zabawy, lecz także swoistym centrum towarzyskim świata sztuki. Tam, przy dymie papierosowym i kieliszku wina, toczyły się rozmowy o spektaklach, filmach, książkach i muzyce. Latem uciekali od zgiełku miasta, najczęściej do Zakopanego, które było im szczególnie bliskie, lub do chałup nad morzem, gdzie spacery brzegiem Bałtyku i szum fal pozwalały im nabrać dystansu do intensywnego życia zawodowego. Jednak za pozorami harmonii i szczęścia zaczęły kryć się cienie. Nikt nie wiedział dokładnie, kiedy relacja zaczęła się psuć. Może było to stopniowe oddalanie się, wynikające z różnic w temperamentach i ambicjach, a może pewnego dnia wydarzyło się coś, co przekreśliło zaufanie. Pewnego popołudnia, gdy Wiesław wrócił z jednego ze swoich tournée, zmęczony, ale zadowolony, niosąc torby pełne prezentów i pamiątek z podróży, zastał dom pogrążony w ciszy, której nigdy wcześniej nie doświadczył. Na stole, obok pustej filiżanki, leżała kartka. Krótkie słowa wyjaśnienia i pożegnania. Elżbieta zabrała Agnieszkę i odeszła. Bez uprzedzenia, bez kłótni, bez ostatniej rozmowy. To wydarzenie wstrząsnęło aktorem do głębi. Człowiek, który na scenie potrafił rozbawić tłumy, w życiu prywatnym poczuł się nagle bezbronny i opuszczony. W poszukiwaniu wsparcia udał się do swojego przyjaciela, aktora Franciszka Pieczki, którego znał od lat. Gdy przekroczył próg jego mieszkania, miał na twarzy wyraz człowieka, który stracił grunt pod nogami. Wyznał wówczas przyjacielowi, że boi się samego siebie, co tylko podkreślało rozmiar bólu i zagubienia, jakiego doświadczył. Rozwód był dla Gołasa nie tylko zakończeniem małżeństwa, lecz także głęboką osobistą porażką, uderzającą w jego poczucie wartości i wyobrażenie o rodzinie. Córka Agnieszka po latach wspominała tamten czas jako szczególnie trudny. Powiedziała, że życie jej ojca nagle się rozpadło, a jedyną siłą, która pozwoliła mu się nie rozpaść na kawałki, było spotkanie Marii, późniejszej drugiej żony. Rozstanie z Elżbietą pozostało jednak tajemnicą, której szczegóły znała tylko ona sama. Być może zakochała się w kimś innym, może już wcześniej planowała ten krok, być może dusiła się w cieniu jego popularności. Po rozstaniu zaczęła używać nazwiska Lange, co mogło świadczyć o nowym etapie życia, którego nie chciała dzielić z przeszłością. Wiesław Gołas był człowiekiem głęboko przywiązanym do idei domu. Rodzina, ciepło domowego ogniska, wspólne rytuały i bliskość codzienna były dla niego fundamentem życia. Każda podróż służbowa, każdy dzień spędzony z dala od żony i córki, kończył się dla niego tęsknotą i potrzebą powrotu. Po rozwodzie zamieszkał na warszawskich Stegnach, gdzie próbował na nowo poukładać swoje życie.
Choć samotność go przygniatała, nie odwrócił się od ojcowskich obowiązków. Regularnie spotykał się z czternastoletnią Agnieszką, dbał o jej edukację i samopoczucie. Ich relacja nabrała wtedy szczególnej głębi. Spędzali razem godziny na rozmowach, spacerach, wspólnym gotowaniu. Gdy ona przeżywała pierwsze młodzieńcze zawody miłosne, on był obok, nieoceniający, wspierający, czuły. Choć rzadko mówił o swoich emocjach, córka czuła, że cierpi. Czuła też, że mimo cierpienia wciąż chce być silny dla niej. Miłość, która kiedyś rozpaliła serce Wiesława Gołasa, teraz wydawała się odległym wspomnieniem. Choć nie brakowało kobiet w jego otoczeniu, nie szukał desperacko kolejnego związku. Nie ufał już uczuciom tak łatwo jak kiedyś. Dopiero przypadkowe spotkanie z Marią Krawczyk w zakładzie fotograficznym, gdzie pracowała, rozpoczęło nowy rozdział jego życia. Ich relacja rozwijała się powoli, ale konsekwentnie. Maria wniosła w jego życie spokój, którego tak bardzo potrzebował. Przez niemal pięćdziesiąt lat tworzyli związek oparty na wzajemnym zrozumieniu, czułości i wsparciu, aż do jej śmierci, która nastąpiła na rok przed odejściem aktora. Wiesław Gołas zmarł dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Miał dziewięćdziesiąt lat, od pewnego czasu zmagał się z chorobami. Przeszedł zawał i udar, jego ciało słabło, choć duch wciąż pozostał silny. W cieniu oklasków, kamer i teatralnych reflektorów skrywała się opowieść o mężczyźnie, który potrafił kochać do końca, nawet gdy serce raz już pękło.